jakaś kamerę? Briloczek? Dobra, ja w ogóle się nie idę do tego, nie? Dobra. Jak chcesz to iść, chuj mnie tam nie, no, <laughs> nie mam pojęcia jaki jak jest układ stołów, ale chodzimy, po prostu sobie, wejdziemy wszyscy, nie? Jak go będę spinał z tym, z Bickim, nie? No, i po prostu wy, wy wyjdziecie piersi, a my za wami. Nie, na przykład nie wiem, niech babuśka idzie ostatni. Żeby pierwsi no, no, po ludzku według. nie wyjdziemy piersi, tylko my wyjdziemy cycki. Dobra, to frytek z kaśkiem pier, piersi wychodzicie. Ja potem z Bickiem i ostatni babuśka sprawę za tyły, nie? I nosimy go. Zobaczymy, gdzie to będzie. Jak będzie gdzieś tak dostatecznie blisko hey, wyjścia, ty... to wyniesiemy go na, na chodnik. takiego, na, na trzy brelecek Raz, Raz dwa, trzy. Brylecek! Ej opa! Ale jak to wygląda, że go wy będziecie na środek i kto na Nie, on jest na środku już. Cały czas? No teraz stoi. I długo będzie jeszcze tam? No chwilę jeszcze. Co nie? No to tak. No raczej no, znaczy, no, on tam ma stać, to nie? Ej. Co pan nie ma jak wam to mówię? Gotowy. Dawajcie. Tak, pomagadam. Dzień dobry. Cześć. Starajcie się nie stawiać oporu. Zgrywanie bohatera tego nie zmieni. Przyszykować nisko i zachować spokój. to Dobra, dawaj, dalej. dawaj Dziękujemy. Dziękujemy. O Dziękujemy. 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 Nie mogę. Cześć, Cześć. Dziema. Dziema. Dzie Nie! Hej <śmieniu> <To śmieniu> jeszcze prezent dla ciebie Co mamy. Macie? Co macie na nie? No, Dzięki. Na osiemnastkę coś adekwatnego do wieku. Aha. Baba? Przepraszam. Tak Taktyczne... Sto Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Arek! Ejjo, brawo! Fajnie było? Fajnie było? Ociekaj. Jest w ręce. Ale ty, jak ty mogłeś? Po trzy lata znajomości. Chciałem ci pomóc. Mentalnie okay, bo... ci pomóc, tak? Męczalnie cię podnieść no podnieść. No, specjalne pozdrowienia masz na kanał. To jak ktoś to okay. może jakieś pozdrowić, tak? Potem to, no, to będziemy. Na... Ja poznałam suszyki tam na nowo. Okej, okay. to już jest. No. Po poz pozdrowienia. Po pozdrowienia kanał, no. Tak. Hey. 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 Co? To widzę, że prezent się podoba Prezent się spodoba, wszyscy widzieli? No To taki sposób na zarobienie Musimy wejść z karabiny, żeby się najeść Ekonomicznie, ale się sprawdzam.